Panie starosto, starostwo powiatowe w Myśliborzu przyczyniło się do tego, aby te drugie Myśliborskie Dni Karpiowe się odbyły. Tutaj pod waszym adresem padły ze sceny podziękowania. W jaki sposób pomagaliście organizatorom?
Pomoc starostwa była między innymi poprzez dofinansowanie pieniążkami tej imprezy. I tak jak słyszeliśmy również tu, z tego co wiem, włącza się zawsze Dom Pomocy Społecznej i również pomaga organizatorom w zorganizowaniu i przeprowadzeniu no, tej wspaniałej, no, wędkarskiej imprezy.
Skoro tu jesteśmy, chciałbym poruszyć taki temat, który poruszałem już w rozmowie z radnym Zenonem Wójciakiem i który został poruszany również podczas ostatniej sesji Rady Miasta. Otóż za naszymi plecami jest piękna droga, piękna, na razie jest to droga nieutwardzona, pomiędzy właśnie, to jest jak gdyby taki, taki szlak od Domu Pomocy Społecznej poprzez Jezioro Królewskie, Łysą Górę, aż tam do amfiteatru. I tutaj wiele osób twierdzi, że był to wspaniały taki szlak spacerowo-rowerowy. Natomiast my tutaj za naszymi plecami, nie wiem czy kamera to uchwyci, uchwyci, widzimy taki szlaban. Proszę powiedzieć, czy to oznacza, że będą jakieś kłopoty z tym, aby w przyszłości taki szlak powstał?
No, na pewno nie. Jestem głęboko przekonany, że taki szlak jak najszybciej powstanie. Oczywiście sam rozmawiałem z kolegami radnymi z Rady Miasta Myśliborza, jak i również panem burmistrzem, sugerując, żeby tą drogę właśnie od drogi wojewódzkiej aż do ulicy Daszyńskiego, czyli na wieży, żeby ją utwardzić poprzez złożenie między innymi wniosków do Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych. I myślę, że ta część, która została wykonana w ubiegłym roku, ona oczywiście będzie przez, będzie to kontynuowane i doczekamy się no, części takiego szlaku pieszo-rowerowego wokół no, Jeziora Myśliborskiego, bo moim zamysłem to jest to, żeby to był ten zaczątek właśnie tej ścieżki wokół Jeziora Myśliborskiego, o której no, dużo się mówiło do tej pory, z tym jest różnie, z wykonaniem.
A czy na przeszkodzie wykonania tego szlaku nie staną jakieś względy proceduralne? Bo ja pytam o to, czy może tu są jakieś grunty prywatne, tego typu sytuacje.
No z tego, z tego co hmm, się dowiedziałem od prezesa stowarzyszenia, yy, są tutaj oczywiście pewne lapsusy popełnione ze sprzedażą gruntów, yy, ale jest to, uważam, wszystko do odkręcenia i te błędy, jeżeli zostały w przeszłości popełnione, oczywiście przy odrobinie <laughs> dobrej woli, każdy ze strony usunie się to i nie będzie to stanowiło żadnego problemu. Ja myślę, że wbudowanie tej, wybudowanie tej drogi, oczywiście no, wpisane, wpisaliśmy się tu razem z panem starostą w taką koncepcję zagospodarowania terenów położonych między Jeziorem Królewskim a no, trzysta czterysta metrów dalej Zatoką na Wieży, niektórzy mówią to na, Zatoką Ptasią. I to jest działka o powierzchni no, ponad sześciu hektarów. Wystąpiliśmy o przejęcie do Agencji Nieruchomości Rolnej. Opracowaliśmy koncepcję zagospodarowania tego terenu na tereny spacerowo-rekreacyjne. I idealnie by się to wpisywało w kalendarz imprez takie jak ta dzisiaj. Nie?
Tak, jak te nasze dni karpiowe. Tym bardziej, że wykonanie tej drogi byłoby stosunkowo niedrogie. Oczywiście tutaj należy ponieść pewne koszty, ale w porównaniu z takimi inwestycjami, które są planowane, to nie byłyby jakieś ogromne koszty. No trzeba by po prostu utwardzić tą drogę.
No właśnie, tutaj można tylko wykorzystać ten sprzęt i te zasoby siły, które są w dyspozycji no, gminy. Mam nadzieję, mam na myśli tutaj między innymi, można byłoby to zrobić siłami P G K I M-u, czy no, zlecić po prostu o, prywatnym y, firmom, ale y, przede wszystkim to w pierwszej kolejności należałoby dokończyć dokumentację, y, dokumentację, bo no, z tego co wiem, to nie jest opracowana dokumentacja na cały ten odcinek, czyli to, żeby skomunikować ulicę Daszyńskiego tu z ulicą Celną, właściwie tu z tą ulicą D P, przy D P S-ie.
A miejmy nadzieję, że jak spotkamy się tutaj za rok na trzecich Myśliborskich Dniach Karpiowych, to być może już będą trwały prace tutaj nad, nad wykonaniem tej drogi rowerowo-spacerowej. Myślę, że to jest realne.
Jak najbardziej zapał członków Myśliborskiego Towarzystwa Wędkarskiego pokazuje, jak dużo można zrobić właśnie sposobem gospodarczym, bo to, co obserwujemy tutaj, to wyrównano tereny przy jeziorze, za, naprawdę wykonano w, w ubiegłym roku i w miesiącu kwietniu tutaj duże prace ziemne. I jeżeli taka wola będzie, a widzę, że jest ten zapał, to należy go tylko umiejętnie skoordynować i przyniesie to na pewno wspaniałe efekty dla Myśliborza i rozwoju tej naszej tutaj bazy, nie tylko turystycznej, ale i wędkarskiej, bo mamy naprawdę wspaniałe tereny. Szkoda tylko, że nie wszyscy mieszkańcy o tym Myśliborza nawet, jak się okazuje, wiedzą, czym dysponujemy.
Tak, no ale my, my się staramy y, mówić o tym jak najwięcej, żeby mieszkańcy mieli tego świadomość. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję.